Wiedzą jak najwięcej o świętym Mikołaju. Niech myślą o mnie, niech myślą za rok, żeby znowu jakieś prezenty dostać. I niech myślą jak najlepiej. Dobrze? No więc ja tak... No więc ja postanowiłem, że przyjdę do was, do przedszkola i znalazłem taką książkę. Wielka wyprawa świętego Mikołaja. I ona opowiada o przygodach Mikołaja, zanim stał się Mikołajem. Chcecie usłyszeć?
Tak!
Dobrze.
Mogę coś powiedzieć?
Proszę bardzo.
Ja mam taką bajkę. Dziewięć psów świętego Mikołaja był tam Mikołaj.
No proszę, no ja myślę, że bardzo dużo już napisali bajek o świętym Mikołaju, prawda?
I tam były elfy!
I, ale wiecie co, tutaj też będą elfy. To jest taka książeczka o tym, jak, jak Mikołajowi urosła broda, jak spotkał elfy, jak się przeniósł na biegun północny. To ja wam teraz zacznę czytać. Onegdaj w mieście Amsterdamie żył Mikołaj Klaus.
To nie możesz.
Mieli z żoną małe przytulne mieszkanko, w którym wygospodarowali także kąt na warsztat. Mikołaj robił przepiękne zabawki, a jego żona szyła ubranka dla kukiełek i lalek. Choć oboje pracowali od rana do wieczora, byli biedni. Niewiele ludzi kupowało od nich zabawki dla swoich dzieci. Tylko w okresie świątecznym mogli liczyć na chętniejszych nabywców. Ale Klausowie bardzo się kochali, a miłość czyniła ich prawdziwie bogatymi. I o tym, że można być bogatym bez pieniędzy, przekonał się Mikołaj pewnego zimowego poranka. A zdarzyło się to parę tygodni przed świętami Bożego Narodzenia. Klaus niósł wiązkę wybranego lipowego drewna. Wracając do domu, podziwiał pięknie udekorowane wystawy sklepowe. Starszy człowiek cieszył się, że on też przygotuje coś na święta. Tym razem wyrzeźbi wspaniałe zabawki. Ma tyle pomysłów. A niedługo zaczną przychodzić do niego mamy i ojcowie i będą kupowali prezenty dla swoich pociech. Mikołaj odwrócił głowę i spostrzegł chłopca przed sklepem z zabawkami. Na wystawie stał żołnierzyk w niebieskiej czapce i z wysoko uniesioną srebrną szablą w dłoni. Chłopiec nie odrywał oczu od cudownej drewnianej figurki. Dziecko miało umorusaną buzię, potargane ubranko i dziurawe czerwone skarpety. Pewnie sierota mieszkający gdzieś w pobliżu i chyba nie dostanie prezentu w tym roku, ani w następnym, westchnął Klaus Mikołaj. Idąc dalej, rozmyślał o biednym chłopcu. Nie potrafił zapomnieć wyrazu jego twarzy. Nagle zatrzymał się pośrodku ulicy. Ten chłopczyk dostanie drewnianego żołnierzyka, wykrzyknął. Ja mu go wyrzeźbię. Lekkim ruchem Mikołaj uniósł żołnierzyka, by obejrzeć go w blasku świecy. Tak, to najpiękniejsza figurka, jaką zrobiłbym w swoim życiu. Mam być z czego dumny, ale muszę się pospieszyć, przecież to noc wigilijna.